No Mati, już się nie musisz starać, bo już wygrałem w tym momencie. Czy moja postać...
A jeżeli jeszcze nie jesteś z nami na kanale, to byłoby świetnie, gdybyś kliknął suba teraz. Pamiętaj też o zaznaczeniu dzwoneczka tuż obok przycisku subskrybuj, by otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach. Tyle z mojej strony, dzięki i miłego oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Narwi, moi drodzy. Dzisiaj nadszedł czas na kolejny odcinek ze Zgadnij Kto To. Tym razem towarzyszy mi Flori, aka S K K F. Witam cię gorąco w naszej super zabawie.
Hej!
Z S K K F-em już raz odcinek był na kanale, bo on gdzieś tam we wrześniu kiedyś tam rok albo dwa lata temu, o matko. Ktoś tam wygrał, nieważne, chyba to byłeś ty, dlatego dzisiaj przyszedł czas na rewanż i zobaczymy, komu się uda wygrać.
Ej, mogę już, mogę już przestać machać?
<laughs> Ty machałeś cały czas?
No, no mówię, że się witamy.
<laughs> Ja, jo.
To machałem.
Z kim ja się zadaję? Okej, więc pozwalam ci, wybierz sobie osobę pierwszy, śmiało. Też sobie kogoś ten czas.
Mogę wybrać kogo chcę?
Kogo chcesz. I w ogóle przepraszam za moje oczy, ale niestety mam alergię, nic na to nie poradzę.
Dobra, wybrałem.
Tak lekko załzawione są. Okej, też sobie kogoś wybiorę, zatem niech to będzie na przykład ktoś taki jak... <laughs> Okej, też wybrałem.
Dobra, kto pierwszy, panie Mateusz? Kto pierwszy?
No to wybieraj ty, Wy... znaczy wybieraj, wybrałeś, wybrałeś, wybrałeś. Możesz zadać pierwsze pytanie.
Niech, niech wybierze fidget spinner.
Czy ja mam ci zadać jak chcesz? Czy co?
Niech wybierze fidget spinner.
No dobra, a jak on wybierze?
No czekaj, bo się kręci. Jak się zatrzyma pionowo, to ty, jak poziomo, to ja. A on się jeszcze kręci. <laughs> Czekaj, jeszcze się kręci. O, powoli się zatrzymuje.
No.
Zatrzymuje się, co bo pionowo ty, poziomo ja?
No chyba tak, nie słuchałem.
No to czekaj, bo jeszcze się... Dobra, uwaga, powoli się zatrzymuje.
No, uwaga.
I...
I...
Cały czas się kręci.
Jezu, przestań.
Jeszcze się... Czekaj, zatrzymał się poziomo. To ja zaczynam, tak?
Pamiętaj, że możesz odpowiadać tylko tak lub nie. To jest najważniejsze.
No dobra.
No dobra, zaczynaj.
Ym, to moje pytanie brzmi, czy osoba, którą wybrałeś, widać jej ręce na zdjęciu?
Mhm. Nie widać jej rąk na zdjęciu. No to dobrze.
Nie mam już połowy.
Dobra, jestem z ciebie dumny. Teraz, a dobre pytanie w sumie. Moja, moje pytanie jest takie, czy twoja postać em, na przykład... Albo nie, białe, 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 białe ubranie.
Nie.
Biały element, no, nie ma białego ubrania, okej.
Nie ma na sobie białego ubrania.
Czyli wykreślam tor... Nie ma białego, aha, to wykreślam y, Dominisia, Sylwię Lipkę, Rembola, Jaśka. Smaw ma szarą, nie? Oj, Kiśla też.
Mhm. Sorry, że tak ziewam, ale nie spałem całą noc, bo robiłem remont.
Bo... Czego?
Toalety.
A czemu toalety?
<laughs> A czemu nie?
<laughs> To sobie głupie pytanie. Mhm.
Czy postać, którą wybrałeś,
Mhm.
ma okulary?
Nie ma okularów.
No dobra.
No to tak. Czy twoja postać ma tło jednolite? Zawsze zadam to pytanie. To już jest taka tradycja tej serii.
No a tutaj tylko dwie osoby. Nie no, trzy takie mają, cztery może. Nie no, pięć, sześć, siedem. W sensie, że jedno kolorowe tło.
No. Całe tło w jednym kolorze, no.
Nie.
Nie ma. Czyli wykreślam tak. Smawa, Remka, Martynę, Multiego, Gimpera i Boxdela.
No dobra, słuchaj, moje pytanie brzmi.
I ubrania.
Czy, czy twoja postać jest kobietą?
Słucham ciebie. Jest kobietą? Nie jest kobietą.
No dobra, to dwie osoby mniej.
Mi też w sumie teraz to pytanie, nie, jeszcze nie. Czy twoja postać ma tło rozmyte na zdjęciu?
Jezu. Mateusz, co to za pytania? Roz... Czy ma rozmyte tło?
No bo mi to tak fajnie...
No ma.
Ma rozmyte, czyli wykreślam Torka, Wikę.
Mhm.
Naruciak ma tło rozmyte? Nie ma. Czy ma?
Nie wiem, twoje pytanie, to ty wykreślaj, no. Moja postać nie ma.
Florian, nie bądź taki.
No co, no, no co, no. No tak.
Nie. Co tak?
Czy mojej postaci widać zęby?
<laughs> Widać.
Tak?
Mhm. Chyba trafiłeś, bo mało osób ma zęby pokazane chyba.
No dobra. No, powiem ci, że jestem coraz bliżej, Mateusz.
No dobrze. O, czy twoja postać... No dobra, czy jest kobietą? Potem będę miał jeszcze jedno pytanie.
Moja postać jest kobietą.
Jest kobietą?
Mhm.
Ale trafiłem. Została mi Zuzia i Mamiko.
Dobra, to czy moja postać to Jaś Dąbrowski?
Nie.
No to ja już wiem, kto jest.
Nie jesteś.
Mogę zgadać drugi raz?
No ale już za późno. No nie, bo przegrałeś, bo jak nie trafisz, to przegrywasz.
No, prze przegrywam?
Tak! Pierwszą rundę przegrałeś.
No ale mi zostały dwie ostatnie, to były pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No co mnie to interesuje? No i co?
No to fajnie, że wytłumaczyłeś zasady, no.
Mi też zostały dwie osoby. <laughs> Przecież wiedziałem.
Graliśmy dwa lata temu, pamiętasz zasady? Mhm. Moja postać to Smav.
<laughs>
Wygrałem?
No tak, to smawa, ale nie wygrałeś.
Brawo!
Nie, a twoja postać to pewnie Mamiko.
Dobra, to jak teraz... No.
O, ale trafiłem.
No i co teraz?
No nie. No i wygrałem, bo nie trafiłeś i...
No czemu oszukałeś?
Nie oszukałem, takie są zasady, takie jest życie.
Oszukałeś.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo w S K K F-ie. Wiesz?
Musimy to rozwiązać jak prawdziwi mężczyźni.
Dlatego czas na drugą rundę. Dobra, okej, zatem teraz może, znaczy w sumie bez znaczenia, wybierz sobie jakąś postać. Ja też sobie tu może wybiorę, niech to będzie...
No dobra, wybrałem kogoś.
Okej, ja też sobie wybrałem. Jakbym trafił w taką mniejszość tych postaci, na przykład, czy twoja postać ma widoczne zęby?
Nie. Ale nie możesz tych samych pytań co ja używać.
Kurde! Dlaczego nie? Bo co? Moja seria, ja mogę.
No bo to moje pytania, opatentowane. To ja mam pytanie. Yy, czy moja postać to S K K F?
Chciałem tak trafić taką mniejszość, no dobrze. No i przegrałeś.
<laughs> Czemu?
No bo nie może jak nie...
No widzisz, widzisz jakie te zasady są głupie?
Jak strzelisz... No bo jak strzelisz, to przegrywasz.
Nie, no dobra, pytam, pytam na serio.
No, no dobra.
Ale przynajmniej wiem, że nie jestem sobą. <laughs>
Co za cwaniak, to teraz moje pytanie, kolejne.
Nie, to...
No tak, oszukujesz.
Nie, nie, to się... Dobra, odz odznaczam siebie.
No, ale, ale co to da?
Dobra.
Wykreśl, wykreśl sobie w kolejnej rundzie przecież.
<laughs> Dobra, czy, mo czy moja postać ma jednolite tło?
Jezu. No. Ma.
Uuu, ale ciekawostka.
Próbuję znowu taką mniejszość trafić. Czy twoja postać ma jakiś element na głowie? Na przykład kaptur, ka czapkę z daszkiem, okulary.
Nie no, moja postać nie ma nic na głowie.
Nie, no dobra, nie ma nic, <laughs> nie ma nic na głowie twoja postać.
Mm-mm.
Wobec czego mm, wykreślam Torka, wykreślam Dezego, wykreślam Boxdela, Gimpera i Blowa. I Kiśla.
Dobrze, moje pytanie brzmi.
Oki, no dobra. Słucham ciebie.
Czy moja postać ma bluzę z kapturem?
Nie ma bluzy z kapturem.
No, dawaj.
Dobra, czy twoja postać... Czy twoja postać patrzy w obiektyw?
Pff, to żeś wymyślił? Nie.
Nie? Czyli mogę wykreślić wszystkie, które patrzą w obiektyw, czyli Stu.
Nie. <laughs> Ty ge- geniuszem jesteś, Mateusz.
<laughs> Dzięki! Tofiki, Remka, Martynę, Rembola, Mamiko, Zuzie i...
Mistrzem dedukcji.
I tyle.
Dobra, czy moja postać ma czarne ubranie na sobie?
Nie ma. Nie ma czarnego ubrania.
Nie ma.
Czy, o, czy zdjęcie twojej postaci jest zrobione na zewnątrz?
No.
Czy w mieszkaniu, czy na zewnątrz? W sensie wiesz, o co chodzi. Na, czy jest zrobione na zewnątrz?
Tak.
Jest na zewnątrz?
Tak.
Czyli wykreślam Naruciaka i Multiego.
Dobra, moje pytanie brzmi, czy moja postać to Jan Dąbrowski?
Co za cwaniak! Co za cwaniak głupi.
Wygrałem?
Wygrałeś, jeden jeden.
Ale pamiętaj, że twoje było oszukane, więc moje, moje jest lepsze.
Ty chyba sobie żartujesz. Tak powinieneś w ogóle na początku tej rundy już przegrać, bo strzelałeś w siebie.
Co strzelałem?
<laughs> No jak to co?
A, a kim ja... To kim była moja postać, cwaniaku, no?
Eee, ty byłeś, wybrałeś siebie.
No.
<laughs> Wiedziałem! Ja...
No dobra, teraz kto wygra, ten wygrywa wszystko.
Kto wygrywa, ten wygrywa wszystko, niech tak i będzie. Okej, ja sobie wybiorę postać, którą niech będzie na przykład ktoś taki jak ta osoba, o właśnie.
Dobra, ja już też wybrałem swoją postać. Kto teraz zaczyna? Chyba ty, nie?
Okej, no teraz ty zaczynaj pytaniem, bo ja wcześniej zaczynałem.
Ja zaczynam?
Mhm.
Yy, no dobra, czy moja postać to dziewczyna?
Nie.
Dobra, skreślam wszystkie dziewczyny. No, dużo ich nie było, ale no, zawsze coś.
Okej, teraz tak, pytanie, czy twoja postać się uśmiecha?
Dawaj. Tak.
Tak?
Tak.
Czyli wykreślam Torka, Stu, Remka, Dezego, Multiego, Sylwię Lipkę.
Mogę się zapytać, czy twoja postać ma delikatny, zawadiacki uśmieszek?
O tak, to by mi na pewno pomogło.
No dobra, Mateusz, no skreśliłeś, kogo miałeś skreślić?
Co? Ty? No skreśliłem, no.
To słuchaj, moje pytanie brzmi.
Słucham ciebie.
Czy moja postać ma zdjęcie zrobione...
No gdzie?
Yy... <laughs> Czekaj. Czy moja postać yy, stoi na dworzu?
Nie.
Nie. Dobra, good, good.
Okej, teraz tak. Czy twoja postać jest kobietą?
Nie.
Okej, czyli wykreślam Tofiki, Martynę, Mamiko i Zuzię. Dobrze.
Dobra, czy moja postać...
Okej, mamy kolejne pytanie. No.
Czy widać jej ząbki?
Widać.
Uuu.
Co ci został?
Nie powiem.
Ale możesz, takie rzeczy możesz mówić i też ci powiem.
Ale nie chcę.
Ale ja chcę!
<laughs> Nie, nie mogę ci tutaj podpowiadać, bo zamierzam wygrać.
<laughs> Do mnie.
Dawaj, Mateusz, no dawaj.
Czy twoja postać... Tu mi tło jednolite idealnie siądzie, no. Czy twoja postać ma jednolite tło w tle? Znaczy się jednolite tło. Co?
Najgłupsze pytanie. No, no tak.
No... Mam? Znaczy to w sumie to się przyda, no.
No. No Mati, już się nie musisz starać, bo ja już wygrałem w tym momencie. Czy moja postać to Dominik Rupiński?
Nie.
Nie?
Żartuję, no trafiłeś, no.
No ja wiem, że ja trafiłem, no.
Kurczę, to było zbyt banalne w sumie, nie pot... Chciałem ci dać, wiesz, tak...
No było!
Chciałem... Niepotrzebnie, mogłem wziąć trudniejszą postać.
Dobra, Mateusz, kogo, kogo ja miałem? Dawaj.
O matko. Został mi Smav, Kiślu, Gimper, Dominiś, Boxdel i Janek.
Tyle osób ci zostało? No to dobra, kogo miałem? No. Jak myślisz?
Został Kiśla pewnie.
Nie.
Dominika.
Nie.
Gimpera.
Nie.
Smava.
No, słabo wziąłem.
Tak? <laughs> Kurczę.
Za czwartym razem byś dopiero zgadł. Zostałeś, Mateusz, rozgromiony.
A może... No bo mnie teraz... No dobra, znowu wygrałeś, ty jesteś dziwny jakiś, Boże.
Czemu dziwny? Jestem dobry. Czytam, czytam ci w myślach, Mateusz.
Nie. Nie no dobra, gratulacje Florian, udało ci się drugi raz wygrać. A więc to na tyle z dzisiejszego odcinka. Tutaj macie link do poprzedniego odcinka, kliknijcie. Znaczy link, no w zasadzie tutaj możecie kliknąć. Tu, o, trzymajcie się, dzięki.
Zapraszamy też bardzo serdecznie na kanał S K K F-a.
Trzymajcie się i pa pa!